Ten lęk nie powstał wczoraj, on mieszka głęboko w brzuchu, w klatce piersiowej. Twoje ciało to wszystko pamięta, to zostało zamrożone. Nie musisz tego czuć, wystarczy, że ktoś odejdzie i ten mechanizm się znowu w tobie odpala. Można się uwolnić od tego, przetransformować tą energię, wyrazić, puścić, uwolnić. Nie trzeba nic mówić. Wystarczy, że wejdziesz w ten głęboki proces energetyczny. Podczas tego procesu, jeżeli wejdziesz w ten proces, ta energia się przetransformuje w ulgę, w chęć, w zrozumienie, w jasność. Tego wszystkiego można doświadczyć podczas sesji oddechowej. Jeśli chciałbyś, chciałabyś tego doświadczyć, to zapraszam na sesję, link w bio. Mam taką zasadę, jeżeli nie doświadczysz przemiany, transformacji, ulgi, nie musisz płacić za sesję.